Dagestan. Południe tej republiki, w pobliżu granicy z Azerbejdżanem. A patrzysz na wybrzeże Morza Kaspijskiego. Miasto ponad stutysięczne, najbardziej na południe wysunięte z całego kraju. Cytadela Charych-Kała została wpisana na listę Światowego Dziedzictwa UNESCO. Cytadela funkcjonowała tutaj od siódmego wieku przed naszą erą do szóstego wieku naszej ery. Cytadela to praktycznie obecnie mury zewnętrzne. Ładnie odrestaurowane, a środek, tak jak wszędzie w cytadelach, teren prawie zielony. I wszędzie ładne dziewczyny robią sobie zdjęcia. Tak jak mówiłem, z cytadeli zostały praktycznie wyłącznie mury zewnętrzne, które ciągną się również przy Starym Mieście w dół aż do morza. Taksówkarz, który nas tutaj dowiózł, powiedział, że podobno z cytadeli wiedzie w stronę morza również tunel, którym można było się stąd ewakuować. Za cytadelą w górę już tylko lasy i góry. Jedne z wrót wejściowych do cytadeli. Na tutejszym przedgórzu uprawia się głównie winorośla. Jadąc tutaj jechaliśmy dziesiątki kilometrów pomiędzy właśnie łanami, jeżeli tak można powiedzieć o tej uprawie. Właśnie dojrzewają i trwają zbiory. Patrząc z góry, zauważyłem kaukaską wieżę, ale nigdzie w okolicy nie widziałem okrągłej. Albo ktoś sobie upiększył dom, albo w tym rejonie budowali takie. Tutaj resztki dworu chana.
Что-что?
Dagestan, stolica Machaczkała, piękny park w środku i pomnik ku czci tych z lat tysiąc dziewięćset czterdziestym pierwszym czterdziestym piątym, czyli jak Rosjanie nazywają Wielka Wojna Ojczyźniana. Dopiero w Machaczkali zrozumiałem, dlaczego w poprzedniej twierdzy na Starym Mieście były okrągłe wieże. Po prostu tutaj tak jest. W Parku Centralnym znajduje się kilka pomników i mnóstwo dzieciaków, które wykorzystały wraz ze swoimi mamami pogodę. Piękną pogodę. I ciepełko około dwadzieścia do dwudziestu dwóch stopni. Machaczkała, stolica Dagestanu, to nieco ponad czterysta pięćdziesiąt tysięcy mieszkańców i wybrzeże morza, Morza Kaspijskiego, morza niezwykle ważnego dla Rosji z uwagi na tereny roponośne. No i komunikacyjne trasy w stronę Azerbejdżanu i Iranu. Knajpka Płow Station. Tutaj porcja kosztuje dwa euro. Dagestan jest krajem górzystym. Należy również do regionu kaukaskiego, ostatniego. Leży wzdłuż brzegu Morza Kaspijskiego, ale jak się odwrócisz w stronę lądu, zawsze zobaczysz górę. Centralny bazar. I gdybym nie wiedział, gdzie jestem, to po tych czapkach na pewno bym rozpoznał region kaukaski. Machaczkała i okolica to także kraina przypraw.
Kraina granatów. Granatów, które nie wybuchają. Różne rodzaje kminku i mnóstwo innych, których nie potrafię rozpoznać. Potrafisz rozpoznać? Każdy inny. Albo prawie każdy inny. Nie wiedziałem, co to jest. W końcu zapytałem. Okazało się, że to są liście winogron, które zastępują kapustę. Są stosowane normalnie tak jak liście kapusty. No a teraz powiedz mi, jak się nie oblizywać? I jak nie wyciągnąć ręki po to, żeby nie spróbować? Ale jak się spróbuje kilkanaście razy, to już się nie ma ochoty kupować. W tym zakątku bazaru wydaje mi się, że trafiłem do krainy miodowej. Na pewno miodem płynącej. A tak prawdę mówiąc, w Dagestanie to głównie rolnictwo. No i ropa. Gdy przyszedłem na to stoisko, spojrzałem i zacząłem się ciężko zastanawiać, co to jest. Sądziłem, sądziłem, że, że jest to po prostu opał do pieca, wysuszone łajno. A okazało się, no w życiu nie zgadniesz, to herbata, którą się pije z mlekiem. No, powiedziałbyś? Trafiłem do rybnego świata. Rozpoznasz wszystkie rodzaje? Nie jest to zbyt trudne, ale po kilka odmian z tego samego rodzaju tutaj jest. Nie ukrywam, że spacerując po tym rynku, kupiłem sobie jak zwykle orzeszki, ale największą ochotę miałem sok z, na sok z granatu.
Wśród staroci także wszystkie postradzieckie medale. Fazu Alijewa. Tutaj żyje ponad trzydzieści sześć nacji. Nacji tych autonomicznych, autochtońskich. Oprócz tego przyjezdni, Ukraińcy, Rosjanie i tak, Osetyńcy i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Rozmawiają w trzech grupach językowych. Każdy ma oczywiście swój, ale to są trzy główne grupy. Oczywiście językiem oficjalnym jest rosyjski. Oj, mnóstwo tego tutaj. Budynek rządowy przy głównym placu. I oczywiście przygląda mu się najważniejsza historycznie postać dawnego Związku Radzieckiego, a sądzę już, że obecnej Rosji. Ten pomnik znajduje się we wszystkich miastach, wszystkich miastach tych najważniejszych, obwodowych. Z obu stron budynku rządowego są znamienne dwie małe budowle. Jedna przypomina, że jest to kraj muzułmański, a druga, że prawie połowa mieszkańców to Rosjanie, a wśród nich dominuje prawosławie. trzeciego września w Rosji jest Dniem Solidarności w walce z terroryzmem. Mają tutaj też ten problem. Wystarczy przypomnieć, przypomnieć sobie o Biesłanie, który miałem na tej trasie. Ten jegomość o dyktaturze proletariatu przypomina na kolejnym pomniku. Usiadłem sobie na miejskiej plaży w Machaczkali i żałuj, że nie możesz poczuć czego? Morskiego zapachu, czystej wody i pustej plaży. Jest to już trzecie morze na mojej drodze. Po Czarnym i Azowskim. Jedna z ciekawszych informacji na dworcu Machaczkała. W listopadzie tysiąc dziewięćset dwudziestego roku wielki wódz narodów Józef i tak dalej Stalin był tutaj. Ciekawe. Mało takich informacji. Stacja kolejowa w Machaczkała niestety nie ma nic z połączeń, które mnie interesują.